Jakie kurde piękne. Co ty gadasz? Poczekaj, co? Co? Siemano, z tej strony Prozure, będę oceniał wasze animacje. Słuchajcie, obiecałem wam przegląd Discorda, jak widzicie, jestem już zdrowy, pełen energii i pełen sił, dlatego wbijajcie tutaj. Boom, ponad 17 tysięcy użytkowników, słuchajcie, mamy parę fajnych kanałów, które będę chciał ocenić, przede wszystkim fanarty, w których chociażby mamy <laughs> takiego pięknego, masnego proza. Wbijajcie, pierwsza linijka opisu, tam wskakujcie, publikujcie fanarty, na kreatywność rzucajcie co tylko chcecie, a ja będę to pokazywał w kolejnym odcinku i postaram się to zrobić tuż po gali, czyli w sobotę, bo mam trochę pracy. Wracamy. Słuchajcie, lecimy dzisiaj z ocenianiem waszych animacji, ponieważ jest to bardzo przyjemna seria, do której często wracacie i lubicie oglądać wasze projekty, więc od razu macie maila. Pum! Tu wysyłasz swoją animację bez muzyki komercyjnej i to jest wszystko. A teraz lecimy i przeklikuję wam najśmieszniejsze, najlepsze albo najfajniej wykonane. Łapa w górę i komentarz mile widziany. To chyba musimy zostać przy hashtag masny prozu. Witam, jestem Wiktoria, swoją przygodę z grafiką zacząłem jakoś w 2015 roku i do tej pory się rozwijam. Okej, 3D Blender w porządku. Okej, bardzo prosta animacja, już z tego widzę. Prosty rig, troszkę za szybko poszła ręka do góry, myślę, że tutaj ten ruch mógłby być wygładzony bardziej. I fajnie jak postać stoi, żeby ona idlowała, czyli lekko sobie oddychała. Poza tym bardzo spoko, czekam na więcej. Mimika wskazana, żeby też postać jakkolwiek wydawała się żywa. Lecimy dalej.
Siema Kerfuś, co tam u ciebie?
Ała spierdalaj menelu od moich uszu.
Elo Kerfuś, chcesz trochę darmowych robuxów?
O jasne.
Siema
Okej, to jest tyle. W porządku. Mam ogromne vibe z Cyborga oczywiście, pozdrowienia. Styl <laughs> jeden w swoim rodzaju, ciężko podrobić, ale bardzo spoko. A, od razu wam powiem, w poniedziałek mieliśmy live z gry, jeszcze jak byłem trochę chory. Pokonceptowaliśmy sobie elementy, ale wywaliło mi neta. Przepraszam was, że trwał niecałe 2 godziny, ale miałem mega problemy z netem. Już w każdym razie wszystko naprawione. Karta na chwilę obecną działa, przegrzała się, na to wychodzi, ale już zamówiłem nową, więc... Minecraft YouTubers Open. Czy to ma prawa autorskie? Pewnie. Song is mine, it's called Black Cutter and made by Vic Blanca. If you are owner of the song and want me to play it, just write. Więc niestety nie możemy tego obejrzeć! Powiedzmy, że znalazłem coś, co było w klimacie tego metalu, więc musicie sobie wyobrazić, że wszystko pasuje. Mam nadzieję, że tak. Okej, jakieś proste rigowe animacje, ale widzę, że bardzo przyjemnie wykonane tutaj. Czyżby to był Mine Imator? Chyba tak. Okej. A co ja patrzę? A, dobra, okej, to jest koleś, który podnosi. Okej, dobra. A nie, on przytula tego drugiego, to w porządku. Bardzo przyjemnie zrobione, z muzyką, fenomenalne prawdopodobnie, ale nie możemy tego pokazać. Ale bardzo przyjemny koncept, no i zobaczcie jednak, jak dużo dźwięk i muzyka robi w animacji, nie? Bardzo fajna, prosta, ale przyjemna sekwencja. O, i to bardzo ładne. O, to na outro bardzo przyjemne. No, Apathetic, bardzo dobra robota. Jestem ciekaw, co jeszcze masz w swoim arsenale. Okej, to jest mod do Lola, nie, nieważne. Zgubiłem się w internecie. Może kiedyś będzie inna seria, gdzie szperam i przeglądam odmęty neta, ale to nie dziś. Mamy coś z Lego, dawno nie było. Let's go. Okej, dużo migotania i latania kamery.
Prawdopodobnie wszystko było robione z ręki, chociaż nie, dobra, poziomo jest tak samo. Oj! Prośba, większa ilość zdjęć, ok? Jak będzie większa ilość zdjęć, to będzie dużo lepiej. Zobaczmy jeszcze drugą od Oskara. Okej, bardzo dobry backflip. Coś tu było widać? Okej, no tak, wiadomo, że to trzeba przytrzymać. Fajnie by było, gdyby to było wycięte pewnie w jakimś programie montażowym, czymkolwiek. Najrozsądniej byłoby to wrzucić do jakiegoś darmowego Photoshopa typu Photopea albo do nawet chyba Gimpa. Może tam da radę zrobić coś takiego, pobrać kolory, wypełnić, żeby zniknęła ta warstwa tego naszego ludzkiego czynnika w tym wszystkim. Byłoby dużo lepiej i przede wszystkim dużo więcej zdjęć, ale poza tym bardzo spoko. Dawno nie było frame by frame'a, więc ja doceniam. Patrzcie, jaka kurde inwencja twórcza. Liza nam wysłała. Zrobiła sobie lalkę z kartonu, widzicie? To są posklejane kartonowe elementy i również frame by frame'owo zrobiła animację. Ja bardzo doceniam takie rzeczy, zarąbista opcja. Tu jest już bez ingerencji naszej. Zobaczcie, bardzo przyjemny motyw. Ej, serio, to jest ładne, pomysłowe i ja szanuję za takie rzeczy, bo fizyczne zrobienie animacji czymś to jest inna liga, nie? Ej, właśnie sobie uświadomiłem, ja mam figurki od brata, które się w pełni ruszają. Kurde, chcielibyście, żebym zrobił poklatkową animację ze zdjęć? Możemy zrobić. Dajcie znać w komentarzu. To fajne by było, tak sobie teraz myślę, to fajne by było chyba, no. Dużo pracy, ale jaki efekt, kurde. Korek nam wysłał, Nexus zwolni, to było na konkurs, który został odwołany, więc zobaczmy.
Welcome to the Crack House.
Nie wiem sam po co narzekam. Moje życie jak polityka, temat rzeka. Nikt mnie nie goni, a ja wciąż uciekam. Daj gaz do
Dobra, Nexa nam chyba nie zgłosi, co? <laughs> Mam nadzieję, zobaczymy.
chyby za...
Było, było, tu widzę, że Zebo, ekipa cała.
Dzisiaj spokojnie, to mała nie zaśniesz. Zwolnij. Dziś nie czas na kłótnie, sami swoi.
Spoko, no ciężko mi ocenić, bo jest to dosyć statyczne wszystko. Dużo kadrowania, dużo elementów widzę, więc za to szacun. Nie wiem, jak to do końca działa w samym programie, ale widzę, że jest tutaj naprawdę, naprawdę spory wkład pracy w to i no, wygląda to bardzo dobrze. Jest w klimacie chyba, nie? Bo o to chodzi. Dziura! Siema, przesyłam do oceniania fragment z kolabu, w jakim biorę udział. Samurai Jack Reanimated, okej. <laughs> Okej, widzę już, że będzie grubo. <laughs> Okej, już widzę, że będzie grubo. Szkoda, że tutaj ten miecz nie znika w tym miejscu, ale <laughs> na takim patencie to jest zrobione. <laughs> Podoba mi się. Co ty gadasz? Poczekaj, co? Ty co? Zbejtowany zostałem.
Jakie dobre! O kurde! Ej, cofam wszystko. Moje podśmiechiwania zrzucam na bok. Zbejtowany zostałem śmiesznym gifem, gdzie jest skrojony kotlet jakiś. Nie no. Wait. Jeśli mogę sobie pozwolić na krótkie ogłoszenie parafialne, zachęcam jak najbardziej do dołączenia do kolaba. Jest jeszcze wiele scen do zaklepania. Naprawdę, naprawdę gruby temat. Dziura! Komentuj sobie, dziura, że to jesteś ty od tego Jacka. Jak coś, to się będą do ciebie zgłaszać ewentualnie w komentarzach. Zarąbista robota, serio. Jestem pełen podziwu dla tego, co zobaczyłem w tym 3D, bo byłem trochę sceptycznie nastawiony po tym gifie, ale naprawdę, naprawdę good shit. Mam od Przemysława Wściekłego animację. Ziomek mi wysyłał na arenie, co mi pisał w mailu, pamiętam doskonale. Przyjemne, proste, w punkt, jakby wiadomo, ciężko oceniać prostą animację. Tło chyba jest stokowe jakieś, oryginalne, ale same ruchy postaci spoko. Fajne dasze, bo bardzo mi się podobają dasze, gdzie postać zostaje jakby z niższym kryciem za naszym ludkiem, bo to dodaje pędu i mobilności. Na arenę niedługo będę robił kolab z przyjmowaniem ludzi do klanu, tylko muszę trochę więcej czasu znaleźć, bo teraz jest fame, ja trochę rzeczy robię jeszcze ze spółką, trochę mam elementów w pracy do robienia, także troszeczkę mniej czasu mam na życie, jeszcze jestem po chorobie, więc muszę sobie trochę napędzić w międzyczasie. Ale wbijajcie na Discorda, bo będę wskrzeszał... O kurde, mam coś grubego, jeszcze zaraz wam pokażę, bo w tle szukałem. Wbijajcie na Discorda, bo będę wskrzeszał Gartic Phone'a, czyli głuchy telefon. Będę potrzebował zarąbistych animatorów, będę potrzebował zarąbistych ilustratorów, żeby porobić fajne kolaby z wami, widzowie, więc wbijajcie na DC i się spodziewajcie niedługo ogłoszenia. Tym kończymy dzisiaj, bo to już widzę, że będzie potężne. <laughs> Jakie kurde piękne. Ej, szczerze? Maglun 26, giga szacun za tę animację, bo to uderza perfekcyjnie moje serduszko, taką chęć zrobienia czegoś takiego samemu. <laughs> Fenomenalne. Słuchajcie, nic dodać, nic ująć, ja słuchawki ściągam, przyklepało mi się wszystko jak diabli, ale nie o to chodzi. Dzięki wam za odcinek. Subskrybuj kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco, jeżeli chcesz być częścią live'ów i częścią gry, którą robimy, to wbiję na live'y zawsze w niedzielę o 17:00. Tyle, widzimy się na Discordzie, mam nadzieję, że like zostawiony i miłego dnia wam życzę.